Ja pierdzielę, jak to pięknie wygląda, nie? Ja nie wierzę, nie? Nie wiem, co to jest, zaraz będziemy patrzeć. Jeszcze jest cały w piachu. Ja jeszcze tego nie dotykałem, celebruję po prostu sprawdzenie tego, nie? Ale dobra, spieszę się, bo tam te chmury. Lecimy patrzeć. Dzień dobry, moi kochani. No wam powiem, że dzisiaj pogoda nie rozpieszcza. 2 stopnie na plusie, ale jak wieje. Dobra, ci co pamiętają, moi drodzy, jesteśmy w miejscu, gdzie ostatnio wyszły przepiękne dwa srebra. Jedna moneta, żeby umiała mówić, opowiedziałaby historię ostatnich ponad 700 lat. Także nie mogłem tu nie przyjechać. Na razie nie pada, jest ok, ja ubieram osprzęt. Tak jak ostatnio, dwie lewe rękawice przyniosły szczęście, także po co zmieniać drużynę, która wygrywa? Lecimy. 3 godziny czasu operacyjnego. Co będzie, to będzie, ja się będę dobrze bawił. A wam życzę miłego oglądania. Jedziemy! Nie przypominam sobie, moi drodzy, jak kiedyś. Ale idą chmurzyska. Jeju, no żeby mnie nie wygrało, nie dzisiaj. Nie przypominam sobie, moi drodzy, jak kiedyś mogłem kopać bez pinpointera, nie? No zobaczcie, wszystko jest praktycznie wydobyte na zewnątrz. A nie mogłem absolutnie sygnału namierzyć, ale to nie będzie nic specjalnego. Ale co to jest? Gdzie to jest? Co to jest? Gdzie to jest? To jest kuleczka muszkietowa, moi drodzy, zobaczcie. Pięknie. Na pewno nie ołowiana wędkarska, 100% kuleczka, kulka od muszkietu, nieduży kaliber. I tym akcentem zaczynamy dzisiejsze kopanie. Ciach. Słońce, czarne chmury. Słońce, czarne chmury. Ale mam nadzieję, że trochę gęstwina tego jakże pięknego drzewa <laughs> mnie uchroni. Ale lipa, kochani, no 5 minut, nie? No co, będę czekał, aż to wszystko przejdzie, aczkolwiek zachmurzone po horyzont. No nie zapowiada to się jakoś rewelacyjnie. Jeszcze miałem nadzieję, że wszystko będzie szło z tamtej strony i w tamtą, ale jednak, no jednak nie, wszystko naciera na mnie. Ale kaszana, nie? No nawet tęcza gdzieś tam się już delikatnie robi, tworzy. Dobra, czekamy pod tym drzewem. Na pewno nie zrezygnuję z kopania. O Jezu.
No mogę powiedzieć, że troszeczkę chmury odpuściły. Dobra, ale my nie o tym. Wiecie, co jest piękne? Ruszyłem gdzieś, o no stop od tamtego drzewa, co byłem skryty, zero sygnału. I nagle ping, pierwszy moniak wpada. Pójdę do piekła, bo no niestety przeciąłem ten. To jest dla ludzi o mocnych nerwach. Przeciąłem robaka. A monetę mamy tutaj, ale był piękny sygnał. O, ale był cudowny sygnał. Jest cudowna monetka z jednej strony. Będzie George. Z jednej strony, nie, będzie z dwóch stron w miarę czytelna. Ale tych monet to już widzieliście dużo, ale oczywiście pokażę. O, chyba troszeczkę przechwaliłem. I zdarłem tą zieloną patynę. A szkoda. Dobra, nie będę tak tarł tej monety. Ląduję w moneciarce i udajemy się w tamten róg. No znów taka wrzawka pada, ale damy radę. Tutaj naprawdę szybciutko, bo tak szczerze mówiąc to nie ma co szczególnego do pokazania. Druga kulka muszkietowa. Zasypujemy dołek, no i liczę na jakiś taki cichutki, piskliwy sygnałek, który będzie oznaczał drugą monetkę. No ale jedna jest, także przełamanie jakieś poszło. Pędzimy dalej, kochani. Ja pierdzielę, jak to pięknie wygląda, nie? Ja nie wierzę, nie? Nie wiem, co to jest, zaraz będziemy patrzeć. Jeszcze jest cały w piachu. Ja się tego nie dotykałem, celebruję po prostu sprawdzenie tego, nie? Ale dobra, spieszmy się, bo tam te chmury. Lecimy patrzeć. Tam jakieś krzyki. Kochani, patrzcie się. Patrzcie się, biło na sreberko. Zobaczcie, ja nie wiem, co to jest, Boże, ale ja myślę, że to będzie coś fajnego. Myślę, że to będzie coś fajnego. Jeżeli to jest srebrna klamerka, na pewno jest srebro. Ja już widzę po tej patynie, że to jest srebro. Kochani, ale co to jest? Matko Boska, jakie to jest śliczne, zobaczcie. Ale trafiłem klamrę, nie? Ja pitole. Kurde, a nie mam żadnej szczoteczki, żeby to wyczyścić. Matko Boska, jaka klamra. O panie kochany, zobaczcie to. Przecież jeszcze masz tą igłę.
Kochani, odwaliłem chyba Mistrzostwo Świata, albo to jest brosza. Ja pierdzielę, ale strzał, nie? Ale strzał, kuźwa. Dobra, ja idę do torby, bo tam mam coś na stację sobie wziąłem. I wiecie co? Zaraz się włączę, jak to bardziej przeczyszczę. Zobaczcie, co tutaj się odwaliło. Nie? O Boże, jaka jest śliczna. Oj, to będzie do grubej identyfikacji. Ja pitole. No delikatnie zgięta, ale w dupie w to, zobaczcie. Aj, chodź tu, kochana. Boże, czym ty jesteś? Jesteś pięknością po prostu. Ja pierdzielę, co ja tutaj odwaliłem dzisiaj. O matko. Tamtą, kochani, srebrną rzecz. Nie wiem, co to jest. Czy to jest brosza, czy to jest klamra, czy cokolwiek. Jest bardzo stare. Jest tak piękna. Będę wysyłał do identyfikacji. A teraz niedaleko tamtej rzeczy. Zobaczcie, klamerka, ale jaka jest śliczna, nie? Przepraszam za to błoto. No popadało, nic na to nie poradzimy. Patrzcie, piękna i to nie jest koninka. Nie, takich koninek nie było, moi drodzy. Może i było, ale to na pewno nie jest, nie? Ale dzionek, Boże, jaki dzionek. Coś cudownego, kochani. Chciałem rozpakować, bo była fajnie zamknięta w bryłce, ale mi się bryłka rozpadła. Jest kolejny moniaczek, śliczny. Śliczna, ciemna patyna. O kurde, jak się przykleił. Przysłowiowa baba na wózku, jak ja to mówię, i nie będzie to Wiktoria. Ja już widzę tutaj po facjacie kobiety. Tak, piękna Wiktoria, piękna. Ale zobaczcie, tutaj taka ciemna ta patyna, a tutaj zielona. Mega ta moneta wygląda, nie? Dwie strony i dwie inne, ale leje, nie? No teraz, moi kochani, myślałem, że jest to kulka muszkietowa, ale nie jest to kuleczka muszkietowa. A czym by to mogło być, to nie wiem. Spod takich korzeni wygrzebane. Ma dziurkę lekkie, czyli puste w środku. Metal bliżej mi nieznany materiał. Kuleczka, może jakiś koralik, ale bicie piękne. A one gonią, gonią Zoltana, zobaczcie. Ja pierdzielę. Będziemy śmigać do samochodu chyba szybciej dzisiaj troszeczkę. Jeżeli będzie troszeczkę ekran zamazany albo jakieś kropelki na nim będą, to bardzo przepraszam, bo nie jestem w stanie go przetrzeć. Lewa rękawiczka, nie dwie lewe, to dają szczęście. Zobaczcie, jak cudownie wyskoczył moniak. Cudownie wyskoczył moniak, a cudownie to on nie wygląda.
No bo zobaczcie sami, no jest zjedzony całkowicie, ale jest pieniądz. Ja i tak mam dzień zrobiony niesamowicie. Samo to, że człowiek mógł wyjść. Zaraz sobie pójdę tam usiąść, nie? <laughs> Stacja. Samo to, że człowiek mógł wyjść sobie, przebywać na świeżym powietrzu, to już jest piękne. A to, że jeszcze wpadły takie dzisiaj znajdki, ta znajdka, a jeszcze jest nie koniec dnia. Co ja będę więcej mówił? Reszta jest milczeniem. Patrzcie, kochani, bardzo... O Jezu, przepraszam, bo się kasłało trochę, czy kaszlało. Bardzo złomowy sygnał. A z tego terenu ostatnio był krzyżyk i dzisiaj też jest krzyżyk. Działo się tutaj, kurczę, no troszeczkę żałuję. Ale już wiem, że będę musiał dzisiaj skończyć prędzej, no bo leje strasznie. Zobaczcie, jestem cały brudny, przemoczony. A nie o to chodzi, żeby czuć dyskomfort podczas hobby, podczas pasji. Trzeba być szczęśliwym. No szczęśliwy jestem, ale na cholerę zmoknąć i być chory, bo niedawno wyzdrowiałem. O, pięknie, ale dzionki, a. Moi kochani, powiem tak. Przemoczony, brudny, obolały, ale niezmiernie szczęśliwy. Spadam, nie ma to najmniejszego sensu. Dobra, uciekam spod tych drzew, bo zaraz coś we mnie pizgnie. Zerwał się jakiś szkwał. Przed chwilą był grad, deszcz, ja jestem przemoczony do suchej nitki, jak widzicie. Nie ma to najmniejszego sensu. Wypad uważam za niezmiernie udany. Po prostu bomba. I co, jak to się mówi, jutro też jest dzień. Was zapraszam serdecznie do... Sorry, że krzyczę. Ja. Zapraszam was serdecznie do subskrypcji, zostawienia śladu po sobie w postaci miłego komentarza, jakiegoś lajka i gitareczka. Jutro prawdopodobnie tutaj wrócę. Dobra, śmigam do auta, bo ma jakiś kilometr. Ja pierdzielę, gorący prysznic. Zobaczcie, co się dzieje, nie? Narka.